Siema, ogólnie wróciłam. E, czemu mnie nie było tutaj? Ja już wam wyjaśnię, bo to jest długa historia. Ogólnie sytuacja jest taka, że ja chwilowo nawet nie miałam weny na nagrywanie tutaj do was, yy, ale już wracam i na pewno jakby zepnę dupę i będę nagrywała wam coś tutaj yy, sensownego wedle waszych pomysłów. Ale tak, nie było mnie. W kwestii takiej, że pierwsza sytuacja jest taka, że miałam dosyć ciężki czas w życiu. Ogólnie ja wam na tych drugich aplikacjach czy na TikToku opowiadałam, że była sytuacja taka, że mnie po prostu ktoś nękał. No ale wiecie, no, sprawa jest jakby zamknięta, ale ja przez to wszystko nie miałam siły wrócić do internetu, nagrywać wam tego wszystkiego. Kolejna sprawa, brak tolerancji w Polsce. Ja wam dzisiaj chcę to w ogóle opowiedzieć. Taki mini vlog, mini vlog, pogaduchy takie bez sensu trochę, ale okej. No, akcja jest taka, że wiecie, nie wiem, czy ja wam tutaj mówiłam na tym moim kanale, czy nie, ale ja nie jestem osobą hetero. I wiecie, Polska jest tolerancyjna na zasadzie. Jestem tolerancyjny, ale właśnie, ale... No i wiecie, jak ja się z tym jakby ujawniłam, chociaż ja się ujawniłam z tym bynajmniej pośród moich bliskich, yy, dobre pięć lat temu, jak nie sześć, ale w Polsce, powiem wam, to jest przerażające, że yy, człowiek, który kocha kogoś, kto jest tej samej płci, nie może się czuć bezpiecznie. Wiecie, ja jestem twardym człowiekiem i tak dalej, ale wyobraźcie sobie to, że ludzie, w sensie wy o tym pewnie wiecie, ale ludzie potrafią być tak zawistni, tak kur... za przeproszeniem, żmijem, wy, wyssą was, z was wszystko, co istnieje. Tylko dlatego, że nie jesteście jak oni. Gdzie dla mnie osoby hetero, czy L G B T Q plus, czy nie wiem, osoby transpłciowe, chociaż to się zalicza w te L G B T Q plus, czy nie wiem, osoby I nie nawiązuję tutaj do orientacji, ale na przykład osoby niepełnosprawne na wózkach. My wszyscy jesteśmy równi. Więc wyjaśnijcie mi, dlaczego niektórzy, nie mówię, że wszyscy tacy są, ale tych ludzi jest zdecydowanie za dużo. Yy, dlaczego ci ludzie mają yy, jakby pozwolenie, myślenie, że mogą, yy, mogą jakby gnoić drugiego człowieka. Wyobraźcie sobie to z perspektywy, jakby tak hetero osoby zaczęły działać. I to jest głównie, nie mówię, że całe środowisko hetero tak działa, ale najczęściej jest to, jest ten hejt spowodowany u facetów. Wyobraźcie sobie, nie, sytuację, że na przykład osob-, pan, który woli panów, podszedłby do parki hetero i powiedział do nich z tekstem: Boże, fuj, chłopak i dziewczyna, patologia. To, to, to jest ten sam przykład tego, jak niektórzy ludzie traktują osoby innej orientacji. To nie każdy musi akceptować, aczkolwiek ja mam zdanie, co ty chcesz akceptować. Fakt, że człowiek jest w relacji, fakt, że człowiek yy, jest szczęśliwy, że ma kogoś, kto go wspiera i jakby buduje sobie relację. Czy to jest istotne z kim? No nie, a w Polsce powiem wam, że szczególnie to są u starszych ludzi to się zdarza, że dosłownie oni gnoją osoby innej orientacji. Traktują ich jak jakąś taką sektę, ubytek, margines społeczny. Ym. Ja nie mam słów naprawdę. Ja przekazuję to tylko do tych homofobów, jakże superowych. Kiedyś będziecie rodzicami najprawdopodobniej. I wasze dziecko też może być tęczowe. I co wtedy? Będziecie go uczyć, że jest chory? Nie dacie mu wsparcia? Uwierzcie mi, że gdyby rodzice wychowywali dzieci inaczej, a jestem osobą... No wolę kobiety, wiecie, ja byłam, uważałam się dotychczas za osobę bi, ale mam wrażenie, że te związki z mężczyznami to one były na przymus. Ja się, wiecie, dusi się w relacjach, wiecie, o co chodzi. Yy, I co?
Zastanówcie się trzydzieści razy i nie chodzi tylko tu o orientację, kolor skóry, o wszystko, kogo wy chcecie zwyzywać. Bo wy nigdy nie wiecie, ludzie, kogo będziecie mieć na sumieniu. Naprawdę. Mm. I w sumie tyle wam chciałam powiedzieć z tego. Mam nadzieję, że kiedyś tolerancja w Polsce się ogarnie, skoro już doszliśmy do etapu, że można wziąć ślub humanistyczny par jednopłciowych. Doszliśmy do momentów, że są kluby stricte dla osób L G B T. I na czym ja wam to skończyłam? To jest taki krótki vlog i w ogóle... A, wracając, skończyłam chyba na tych ślubach, bo coś mi się tu zepsuło. E, naprawdę ludzie... To jest ogólnie apel do rodziców, uczcie swoich dzieci tolerancji. Bo później są naprawdę tragiczne skutki hejtu. Wiecie, ja jestem osobą, która ma tu centralnie tam. Ale wyobraźcie sobie, że są ludzie, którzy nie. A wracając do nagrywek tutaj, to tak. Zrobię wam update. Kto wie, ten wie. Ja miałam, y, ja miałam film tutaj na kanale, jak rozciągam uszy. Update był w sytuacji takiej, że y, miałam infekcję ucha i mi zarosły, ale jestem w trakcie rozciągania i tutaj jest sytuacja, tak wygląda. Y, mam, y, w ogóle tak mam filtr, bo mnie wyspało. Ale tak, y, mam szesnastki. Ogólnie bardzo polecam te taperki. One są chyba akrylowe. One są prześliczne. Ja mam gumki w zestawie. Ja wam pokażę. Czekajcie. Ja nie wiem, gdzie ja je położyłam. No ale tak, one przychodzą w takich workach. I macie do tego jeszcze dodatkowy worek z gumeczkami, więc jak będziecie, ja wam podlinkuję pod filmem. A, i zamówiłam sobie paczkę na Temu, wiecie, skusiłam się kuponami. Więc zrobię wam tutaj haul i może na TikToku. I postaram się naprawdę częściej do was wracać. Piszcie mi tutaj w komentarzu, co byście chcieli, co byście chcieli za filmy, jakiej tematyce was interesują. I myślę, że zbudujemy tutaj jakąś taką piękną społeczność. Buziaczki, miłego dnia.